Dzień dobry, nazywam się Magdalena Olek, pracuję w firmie Microsoft i odpowiadam za Office 365 dla edukacji. W tym filmie chciałabym krótko opowiedzieć o korzystaniu z poczty i kalendarza dostępnych dla instytucji edukacyjnych w ramach bezpłatnego planu Office 365 Education. Każdy użytkownik Office 365 Education otrzymuje profesjonalną pocztę e-mail ze skrzynką odbiorczą o pojemności 50 GB. Liczba użytkowników poczty jest nieograniczona. Jak zacząć korzystać z poczty? Przejdź do strony portaloffice.com i zaloguj się, podając swój szkolny lub uczelniany adres e-mail, a następnie ze strony głównej, widocznej po zalogowaniu, wybierz ikonę Poczta. Jeżeli korzystasz z poczty w Office 365 po raz pierwszy, przechodząc do aplikacji przeglądarkowej Outlook zostaniesz poproszony o wybranie preferowanego języka wyświetlania oraz lokalnej strefy czasowej. Po wybraniu odpowiednich ustawień kliknij Zapisz. Aby wysłać nową wiadomość z Twojej skrzynki pocztowej, w aplikacji przeglądarkowej Outlook kliknij polecenie Nowe. Wprowadź nazwiska odbiorców oraz treść wiadomości. Jeżeli do wiadomości chcesz dodać załącznik, kliknij na ikonę spinacza i wybierz dokument z Twojego dysku OneDrive, z plików grupy lub z Twojego komputera. Zaznacz wybrane pliki, kliknij polecenie Dalej. W następnym kroku możesz zdecydować, czy chcesz dołączyć te pliki do usługi OneDrive i udostępnić je w formie linku do zawsze aktualnego dokumentu, czy chcesz jednak dołączyć je do maila w tradycyjny sposób. Jeżeli Twoja wiadomość jest już gotowa, kliknij polecenie Wyślij. Aby uporządkować Twoją skrzynkę odbiorczą, możesz tworzyć foldery, a także ustawiać reguły filtrujące automatycznie wybrane wiadomości. Utwórz folder, klikając w ikonę plusa i nadaj mu nazwę. Aby utworzyć regułę przenoszącą wszystkie wiadomości od Dana do jednego folderu, zaznacz wiadomość, a następnie kliknij Więcej poleceń i wybierz opcję Utwórz regułę. Pojawi Ci się okno, w którym możesz ustawić warunki, takie jak wiadomość została odebrana od danej osoby, wysłana do danej osoby, czy zawiera w temacie słowo klucz, a także inne opcje. Wiadomości, które spełniły ustawione przez Ciebie warunki, mogą zostać na przykład przeniesione do wskazanego folderu. Wybierz folder, który przed chwilą utworzyłeś i po zakończeniu wprowadzania ustawień nowej reguły kliknij OK.
Gotowe. Podczas Twojej nieobecności warto poinformować o tym innych uczniów czy współpracowników z Twojej szkoły. Z pomocą przyjdą Ci odpowiedzi automatyczne, które możesz ustawić, klikając w koło zębate i przechodząc do pozycji Odpowiedzi automatyczne. Zaznacz Wysyłaj odpowiedzi automatyczne. Następnie dostosuj ustawienia, wprowadź treść takiej odpowiedzi i zatwierdź, klikając OK. Przejdź teraz do kalendarza Outlook, klikając w menu uruchamiania aplikacji i wybierając ikonę kalendarz. Pokażę Ci w skrócie, jak zorganizować spotkanie w kalendarzu, zarezerwować salę i udostępnić kalendarz wybranym użytkownikom, aby widzieli, jakie zajęcia i spotkania masz w danym terminie. Aby utworzyć nowe spotkanie, wybierz opcję Nowy, a w oknie ze szczegółami wprowadź następujące informacje. Tytuł spotkania, datę i godzinę rozpoczęcia oraz zakończenia spotkania, lokalizację. W tym miejscu możesz zarezerwować salę, klikając Dodaj pokój. Wyświetlą Ci się wówczas wolne sale we wskazanym przez Ciebie terminie. Pamiętaj też dodać osoby, które chcesz zaprosić i wprowadzić treść zaproszenia na spotkanie. Asystent planowania pomoże sprawdzić Ci w kalendarzach innych osób, czy proponowany termin jest odpowiedni dla wszystkich. Aby widzieć szczegóły kalendarza innych osób, konieczne jest udostępnienie sobie nawzajem kalendarzy, ale o tym opowiem za chwilę. Do zaproszenia możesz także dołączyć pliki w analogiczny sposób, jak to robiłeś przy okazji wysyłania wiadomości e-mail z załącznikiem. Aby wysłać gotowe zaproszenie, kliknij polecenie Wyślij. Po wysłaniu spotkanie pojawi się w Twoim kalendarzu, jak również w kalendarzu zaproszonych przez Ciebie osób. Dodatkowo osoby te dostaną wiadomość mailową ze szczegółami dotyczącymi spotkania i zostaną poproszeni o potwierdzenie obecności. Jeżeli chcesz efektywnie planować spotkania z innymi, udostępnij im swój kalendarz. W tym celu kliknij polecenie Udostępnij, a następnie wprowadź adresy e-mail wybranych osób. Gotowe.
Na koniec chciałabym jeszcze przypomnieć, że każdy użytkownik usługi Office 365 Education oprócz poczty i kalendarza dostaje również miejsce na przechowywanie swoich kontaktów. Aby przejść do kontaktów, skorzystaj ponownie z menu uruchamiania aplikacji i wybierz ikonę Kontakty. Przechowując kontakty w usłudze Office 365, będziesz mieć do nich dostęp na każdym urządzeniu po zalogowaniu się Twoim szkolnym adresem e-mail. Jeżeli pojawią się jakiekolwiek pytania, to prosimy o kontakt na adres edukacja@microsoft.com. Dziękuję za uwagę.